A powiedz, udało ci się zrobić coś w sprawie zdjęcia?
Tak, tak, spokojnie, już się tym zajęłam. Halo?
Jak bardzo ważne było, żeby Ambar nie zobaczyła zdjęcia twojej przyjaciółki?
To bardzo ważne, absolutnie nikt nie może go zobaczyć.
Co się stało?
Wybacz, ale chyba Ambar je zobaczyła. Muszę kończyć. Pa.
Nie, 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 Tino. Tino, Tino, posłuchaj. Tino! Nina. Nie, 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 ale stało się coś złego.
Zaczynam się bać.
Ambar ma telefon Tino.
Nie, nie, Luna, to niemożliwe.
Słuchaj, myślę, że jedyne wyjście to, że musisz powiedzieć Gastonowi prawdę. Lepiej, żeby dowiedział się tego od ciebie. Naprawdę.
A co jeśli już widział to zdjęcie? Ktoś mu przecież mógł je pokazać.
Cii, Nina! Na pewno tak nie jest. Musisz powiedzieć mu prawdę.
Nie mogę.
On tam jest. Pójdę tam z tobą, tak?
Nie, nie mogę, nie dam rady.
Dalej, idź, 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 idź. Idź.
Cześć, wszystko gra?
Cześć. Tak, tak.
Na pewno?
Tak.
Chciałaś mi coś powiedzieć? Może pogadamy po lekcji.
Tak, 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 tak. Najlepiej jak najpóźniej.
Nie.
Tak, tak, chodźmy, Luna.
A nie powinieneś założyć wrotek na trening?
Powinności jedynie ograniczają kreatywność. Dusza ludzka współgra z kosmosem. Vamos!
A gdzie się podziała reszta?
Nie wiem, jeszcze nie przyszli.
Trudno, w takim razie musimy zacząć bez nich. Nie ma czasu do stracenia.
Ale przejdźcie się najpierw po wrotkowisku, zajmijcie miejsce w przestrzeni, bądźcie jak powietrze i ziemia, dalej, vamos!
Nie wiem, po co to robimy. Znam wrotkowisko jak własną kieszeń.
Nie lepiej przygotowywać choreografię?
Luna ma rację, przecież to donikąd nas nie zaprowadzi.
Wszystko gra? Tak? Doskonale, świetnie, cudownie, bardzo dobrze, naprawdę bosko. Widzieliście, co zrobiła? To właśnie musicie robić. Doskonale.
Mamy się ciągle przewracać?
Nie, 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 ona się nie przewróciła. Ona pozwoliła, by podłoga ją przyjęła. Bo nie tańczy się samymi stopami, a całą przestrzenią, tym wszystkim, co nas otacza. To dlatego, że świat jest w ciągłym ruchu. Uczestniczymy w wiecznym, kosmicznym tańcu.
Nie, nie mam pojęcia, co to ma być, ale to z całą pewnością nie jest żaden taniec.
Moja technika nie zawodzi. Jest wieczna. Róbcie co ja. Kiedy przyjdą pozostali, przekażcie im moją wiedzę. Zapraszam.
Hej!
Pomóż mi! Oj, oj, dzięki.
Okej.
Tak, Gaston, ja muszę ci o czymś powiedzieć.
Pokażę ci, jak hamować, jeśli chcesz.
Tak.
Jak postawisz stopy z tyłu, będziesz stabilniejsza i się nie wywrócisz. Spróbuj.
Tak, dzięki.
Tak, coś mówiłaś?
Zapamiętam. Tak, wiesz, chciałam ci powiedzieć, że Że...
To samo, co mówiłaś w szkole?
Tak, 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 dokładnie tak.
To coś związanego ze szkołą?
Nie?
Z wrotkami.
Nie, nie, też nie.
To powiesz mi w końcu, czy będziemy się bawić w te zgadywanki.
Tak, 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 już mówię, wybacz. Słuchaj, <clears throat> wiesz, że czasami człowiek robi coś nie tak, jakby chciał, albo nie tak, jak sobie zaplanował.
Mhm.
Czasami wszystko wychodzi nie tak, jak powinno. Dobrze, mnie właśnie tak się przydarzyło i dlatego ostatnio nie jestem w najlepszym nastroju i pewnie dosyć dziwnie się zachowuję.
Przepraszam, że przerywam, ale nic z tego nie rozumiem.
Tak, przepraszam, może przejdę do rzeczy.
Dobrze.
Ja chcę powiedzieć, że wiesz, to ja jestem... To ja...
Jesteś kim?
Oj, Gaston, bo... Ja jestem... Ja jestem... Bo ja jestem...
No mów.
Nie udało nam się znaleźć Felicity.
A co z tym zdjęciem?
<clears throat> Przepraszam. Telefon, na którym było, się zepsuł.
O.
Przykro mi, zrobiłam co mogłam, żeby ci pomóc. Ale nie martw się. Znajdziemy inny sposób, żeby dowiedzieć się, kim jest, tak?
Tak, tak, dzięki.
Spoko.
Wielkie dzięki.
Uważaj trochę, jak łazisz.
Ale ja nie łażę, stoję sobie spokojnie i się nie ruszam.
Tak? Spokojnie stoisz innym na drodze.
Spoko.
Dobra, bardzo cię przepraszam. Chyba chciałaś mi coś powiedzieć.
Nie, to nic ważnego. Chciałam ci pogratulować ostatniego występu i podziękować za słowa do mnie, znaczy do Felicity. <laughs>
Na pewno myślałem, że to coś ważnego.
Nie, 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 nic z tych rzeczy. Podobały mi się twoje słowa. Felicity na pewno jest przeszczęśliwa.
Może, ale nie wiem tego na pewno.
Jak to?
Gdyby jej się spodobało tak, jak mówisz, podeszłaby po występie albo napisała do mnie. A napisała tylko na swoim profilu.
Nie przejmuj się, nie wszyscy są tak pewni siebie. Może po prostu zabrakło jej odwagi albo coś.
Nie, wydaje mi się pewna siebie.
Ale pozory mogą mylić. A ona może być bliżej niż ci się wydaje.
Znasz ją?
Nie, nie, nie znam jej. Tak tylko sobie powiedziałam, jak to się zwykle mówi w takich sytuacjach, wiesz. <laughs> Dobra, to ja wracam na wrotkowisko, bo na mnie czekają.
Dopiero co przyszłaś.
Tak, dopiero co przyszłam, ale idę z powrotem.
Już wracasz?
<laughs> Zrobiłam sobie przerwę, ale już czas wracać.
<laughs> Aha, pamiętaj, cały czas patrz przed siebie.
Dobrze.
Jak patrzysz pod nogi, to wyginasz plecy i tracisz równowagę.
Świetnie.
Pomogę ci.
Dzięki.
Jedź.
Teraz na pewno będzie lepiej.
Okej. <laughs> Na pewno.
<laughs>
Pam, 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 pam. Ten zapach. Czemu oglądasz telewizję o tej porze? Nigdy tego nie robisz w porze kolacji.
Muszę wyłączyć na chwilę myślenie.
Ach tak? Dlaczego? Jakieś problemy z tym, jak on tam miał na imię? Gastonem?
Nie, tym razem to nie Gaston.